Co, może panowie w końcu przejdziemy e, do face to face.
Zobacz, on nawet mnie w... Mówiłem mu, że dobry serdik, to nawet nie spróbował.
Czemu nie spróbowałeś?
A co ja kurwa jestem, żeby go słuchać?
<laughs> Jaki ty sfokusowany już jesteś.
Ty.
Dobra, przejdźmy już może do tego face to face w takim razie. Tylko teraz panowie spokojnie, oczywiście panów ochroniarzy zaproszę również tutaj. Pełni skupienia. Było trochę walki, teraz zapasów. Wrze, wrze między obojgiem, znowu mikrofony poszły. Może jeszcze chwilę,
Był boks, był boks, była walk, walka w klinczu.
chwilę jeszcze wróćmy może do, do stołu. Tym razem bez ciosów, ale był Adrian Cios i były zapasy.
Jeszcze raz. Je...
Jesz- ja chcę jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz!
Ale po...
Oj, cios, cios.
<laughs> Na...
Idę po ciebie, Bamberku. To jest, to jest twój czas!
Czekam, czekam na ciebie, czekam na ciebie.
O, właśnie tak będzie.
Czekam na ciebie.
I co?
To już mieliśmy prawie wszystkie płaszczyzny, płaszczyzny, jeszcze tylko brakuje parteru, widzę, bo były zapasy, były ciosy.
Co, jeszcze chcesz coś dodać? Chcesz coś jeszcze powiedzieć? No dawaj.
Twój koniec, dziewiętnastego.
Dobra, ja myślę, że <laughs> można już zakończyć, tego już za dużo. Dziękujemy wam bardzo i pamiętajcie o pay-per-view, o biletach.
Dobra, dobra, serio, spoko. Poza!